Obraz jest dwadzieścia złotych po raz pierwszy. dwadzieścia złotych po raz drugi. Będę krzyczeć dwadzieścia złotych po raz trzeci. Zapraszam. I zapraszamy na występ dzieci.
Nadzieją, zagadką, której nie umiem objąć rozumem, dlatego mam do niej taki szacunek. Może zwyczajnie brak mi taktu, ale wierzę w ciebie, moje sakrum.
Chcę do jednego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do owiec, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości.
Mówię to tylko w punktach zero. Gdy ktoś powie na kogoś, uważam go za zero. Mówię prawdę szczerą, bo nie lubię, gdy ktoś kłamie. Służę pomocą, nie na każde zawołanie mam własne zdanie i szereg racji. Nie zmienię niezależnie od miejsca, czasu i akcji. A do Z do Z do A. Ja to ja to jasne jak dwa razy dwa lata lecą, a ja to wciąż ja.
I pamiętam, że gdy tamtego dnia zbudziłam się, a obok byłeś ty, wstydziłam się, było głupio mi.
pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. Jest sześćdziesiąt. sześćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. Dodam do tego kalendarz jeszcze. sześćdziesiąt pięć. Ile? Jest siedemdziesiąt. Mamma mia, siedemdziesiąt złotych po raz... Ile? siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. Jest osiemdziesiąt. A ja sobie chciałam go kupić. Nie, ja nie będę kupować, jak są tacy chętni. osiemdziesiąt złotych po raz pierwszy. osiemdziesiąt pięć. Bardzo dobrze. osiemdziesiąt pięć po raz pierwszy. Szalona sołtysowa z Reptowa, taki tytuł. osiemdziesiąt pięć po raz drugi. Za sam tytuł, proszę Państwa, możemy dać. osiemdziesiąt pięć po raz drugi. Pani dyrektor, to ja dam sama za siebie stówę, a pani doda te osiemdziesiąt pięć, co? A stówę, dobra. Ja daję sama za siebie stówę, pani dyrektor stówę, sprzedajemy obraz za dwie stówy. Chodźcie tu, dwie stówy! Za szaloną sołtysową będzie wisiała w szkole.